Cześć, siemanko, witam was w pierwszym odcinku z W trzynaście, czyli W W E dwa tysiące trzynaście. Yy, spróbujemy się z kimś połączyć. Już jedną walkę grałem, lecz przegrałem. No, takie życie, bo mi tak się zawieszało, że się po prostu grać nie dało. I wyszedłem. A teraz spróbujemy dołączyć. Może nas da do walki. Oby. No. A Jezu. Niestety możemy długo czekać, żeby się dostać gdzieś. No Jezu, no! Nie wiem, czy się w ogóle gdzieś dostanę. Może tutaj coś będzie. U, coś jest. H S A. Zagrajmy tutaj. Jest. Dobra, mamy walkę. Może wygramy? Może nie. Ale kto to wie. No dawaj, ładuj się szybciej. No dalej. Naprawdę. No, już myślałem, że już zagramy, ale nie. O Boże. Extreme Rules. No to zagramy Extreme Rules. Może tutaj dołączymy. No dalej. I dupa. Wiecie co, zgasiłem światło. Myślę, że teraz lepiej trochę to wygląda. Tak, chcę do niego dołączyć. To łącz. No. Już mnie denerwuje ta gra.
No dalej. Dawajcie. Już trzy minuty próbuję gdzieś dołączyć, no to jest po prostu niemożliwe. To jest niemożliwe! Trzy minuty!
Get down on your knees! I'll bring you to your knees! On your knees!
Że na całym świecie nikt teraz... Uuu, jest, dobra. E, weźmy sobie, nie wiem. Weźmy sobie mnie. Będziemy grać swoimi postaciami. Robert.
That be the swift and treat you like all the lies that made you what you are.
Nie, nie, nie.
Politician, all talk but no conviction, always certain with no reason. I press it fruit sold out of season. Now I've come for your confession and to punish your transgression on your knees.
No nie, możemy grać. I quit match.
I'll get you on your knees. Yeah, I'll bring you to your knees.
Hmm.
Ah, on your knees.
Loading into the match. O, moja muzyka, kiedy wchodzę na ring. Była przez chwilę. Ale się zawiesza od początku już.
That was one vicious neckbreaker.
A co on taki czarny? Co, co, co to jest?
There's the clothesline.
Co, co, co to jest? Widać, że fajna mapa.
And the neckbreaker connects.
Robiona przez niego, ale jak on się zrobił cały czarny?
Oh, there we go, another neckbreaker.
No, przez całą się mniej zawiesza. Może to wygram.
Clothesline.
To zwalczę jak najszybciej, żebym się zmieścił w tych dziesięciu minutach.
Man, what a neckbreaker.
No, góra piętnastu.
He just planted him with a D D T.
Dobrze.
What a devastating neckbreaker.
Wiecie, on też jest chyba... Dopiero zaczyna grać, bo w ogóle nic nie unika.
Oh, man, that neck's gotta be hurt after that.
No chodź.
And now it is show-off time. Don't waste time gloating here. Remember, there are no countouts in this contest. This match could end up anywhere. Man, D D T'd right on his face.
Aj. Znaczy zaczyna grać.
Into the tie-up. Who's gonna get the upper hand?
Aj, przegrałem. Aj.
Oh, my gosh.
Aj.
Remember, this match will not, cannot stop until one competitor verbally tells this entire W W E Universe, I quit.
What's he gonna find?
Hm.
Spear! Spear!
No nie.
Look out! He's got a kick. Oh!
Dawaj to.
King, did you see that? Oh, man.
A masz.
It's watch out! Oh,
Uuu, to musiało boleć.
oh, man. Once again with the chair.
Teraz będziemy go okładać.
You've got to be kidding me. He's still
Ej no, ja byłem szybszy. Ej, czemu?
Buster. And the taunting continues.
Spinebuster. Widać, że on też umie jednak grać. Jak on to zrobił?
This will be a physical battle. Oh, no. Oh, my gosh. Oh, that chair shot landed.
Ała.
That was vicious.
A mnie strzelił.
He's just brutalizing his opponent.
Czemu mi uniki nie wchodzą?
Talk about catching a beating.
Przecież naciskam ten cholerny guzik.
What a vicious spear. He didn't need a G P S to find the mark. W W E Magazine out this month.
No, czemu nie działa?
Interesting articles in there about all the superstars here in the W W E.
Przecież naciskam. O, nacisnąłem.
Oh, wait a minute. What's he doing here?
Wiecie co, trochę mnie to denerwuje, że oni sobie biorą takie finisze jako zwykły atak.
Oh, man, that spear came.
Będziemy ciągle teraz Spearem atakował.
And here comes the question. Do you want to quit? And here's some more trash talking.
O, ja jeszcze przegram. Ja przegrałem.
He said it. I don't know.
O Boże, ale obciach. Co za wstyd. Nie. Ja to wszystko nagrałem. Dobra. Nie zawsze się wygrywa. Ale przynajmniej zagrałem walkę. No i co teraz? Exit. O Boże, załamałem się. No, no nieważne. Mam nadzieję, że walka wam się podobała. Wiem, przegrałem jak... Nie warto mówić. Ale no trudno, tak? Nie zawsze się wygrywa. A więc jeżeli filmik wam się spodobał, to dajcie lajka. Jeżeli chcecie, żebym dalej nagrywał z wrestlingu, piszcie mi w komentarzach. No i do następnego odcinka. Cześć!